Uwaga, uwaga, oto ostatnie chwile z tą podłogą. Tu już nigdy nie będzie tak samo jak do tej pory. O, zaczynamy za chwilę przemeblowanie. Będziemy kładli nowe laminaty. Tadam, tak, Beatka?
Tutaj, tak, tak Jureczku, tak.
No, no. Tak. W tej chwili już zaczęło się odsuwanie, przestawianie wszystkiego. Za chwilę mycie, sprzątanie i już będziemy układać od tej strony. O. O. Już zaczęte. Powolutku, powolutku i się układa. O, a Beatka już układa. Już kawałeczek podłogi jest, meble z powrotem przestawione i kochanie już układa. Ostro.
To co przez ostatnie trzy lata, bo... No nie, no ze dwa, bo trzy, bo...
O, tak Beatka już tyle ułożyła. Uff, dużo. Już niedużo zostało. Tu, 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 tu jest zrobione. A tu, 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 tu i jeszcze tam, tam, tam. A tu już dzisiaj gotowy.
No fajnie było? Tak? Coś zrobił?
Tadam, podłoga. O.
Dobre, no. O, to postara się.
Beatka położyła całą podłogę, teraz rozmawia z Pauliną.
Umie, umie dobrze, umie dobrze gotować, tak? To fajnie. Super, super, super. Dba o ciebie.
I pasuje nam do mebli. Ładna taka.
Mhm. Wiem, taką piłkę z taką, taką, taką z szuńcza.